Firma przyjazna środowisku, firma dobrze widziana, firma fair play, to tylko niektóre statuetki, które możemy zobaczyć w firmie. Rzeczywiście jesteście postrzegani jako firma odpowiedzialna społecznie, firma, która angażuje się jako biznes w kwestie środowiskowe, społeczne. Jak to robicie?
No, myślę, że dobrze, jak ktoś nas dostrzega i cieszymy się z tych nagród. Należymy również do organizacji tak regionalnych, jak chociażby Lubelski Klub Biznesu czy Regionalna Izba Gospodarcza, jak i organizacji branżowych, do Polskiej Izby Konstrukcji Stalowych, do Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego, jak również do Polskiej Izby Energetyki i Ochrony Środowiska. Więc te organizacje dają nam możliwość spotkań, możliwość szkoleń, możliwość dowiedzenia się czegoś więcej o danej branży, jak również organizują różne konkursy, stąd też i te branżowe nagrody, jak chociażby Konstrukcja Roku, którą dostaliśmy w 2021 roku za wybudowanie pięknej hali w Puławach, hali sportowej.
Mieszkańcy Puław, mieszkańcy Lubelszczyzny znają klub sportowy kolarski Mostostal Pogoń. Jesteście ambasadorem sportu, ambasadorem kultury. W jakie jeszcze inne dyscypliny angażujecie się jako firma?
No, chcemy być firmą odpowiedzialną społecznie, oczywiście poprzez sponsorowanie sportu, kultury, jak choćby wspomaganie różnych organizacji. W 2021 roku również mieliśmy taką spektakularną rzecz, jak choćby darowanie samochodu dla hospicjum. Tak się zastanawiałem, jaki to będzie miało odbiór wśród załogi, czy nie będzie to postrzegane jako dodatkowe koszty niepotrzebne, jako trwonienie pieniędzy, ale jestem mile zaskoczony. Pracownicy bardzo to docenili i chyba chcą, żeby firma była wyróżniona za tego rodzaju darowizny, bo oczywiście można powiedzieć, że to stać firmy dobre, firmy bogate, ale oczywiście wrażliwe też na potrzeby społeczne.
Od kilku lat wspieracie również wyścig po kremówki. To znaczy, że nawet takie pomniejsze wydarzenia znajdują się w zainteresowaniach Mostostalu Puławy.
Powiedziałbym, że te mniejsze dają i nam, i tym, którzy uczestniczą w tych wydarzeniach, taką autentyczną radość, ponieważ w wyścigu pokremówki biorą udział dzieci od gdzieś tam 5-6 już lat. I to bardzo przyjemnie jest patrzeć na te dzieciaki, jak one mają tą autentyczną radość, ponieważ sponsorowanie już klubów zawodowych, dorosłych ludzi już trochę wygląda inaczej. Zresztą w Puławach trochę mamy taką odpowiedzialność jakby społeczną za to środowisko, bo kiedyś puławskie środowisko było mocno uzależnione od narkotyków, szczególnie jeżeli chodzi o młodzież. Więc oderwanie ich poprzez sport, kulturę od tych używek jest dla nas też bardzo ważne.
Wiele osób pracujących w Mostostalu łączy pracę z pasją. Można to zaobserwować właśnie poprzez różne aktywności, ale najczęściej jest tak, że ktoś inspiruje. I na pewno inspiruje do tego sam prezes, który też łączy pracę z pasją. Jakie pasje łączy Pan z pracą?
Sama praca powinna być wykonywana z pasją, chociaż niektórzy twierdzą, że praca to jest jakiś przymus, jakiś obowiązek, a pasja to jest raczej to, co robimy pozazawodowo. Więc żeby jakby wyjść naprzeciw tym pasjom, to staramy się też zaszczepiać w ludziach to, co by chcieli robić poza pracą. Czy to jest jazda na nartach, czy to jest jazda na rowerze, czy tak jak wspomniałem, żeglarstwo lub inne jakieś hobby. Oczywiście finansujemy gry różne sportowe, typu siatkówka, czy wyjście na basen, żeby ci ludzie czuli się jakoś związani jeszcze z tą firmą i poza godzinami pracy.
Czy to prawda, że prezes Mostostalu Puławy dojechał do Rzymu na rowerze?
Tak, to jest nieraz tak, że człowiek ma jakieś marzenia i chce coś zrealizować i rzeczywiście tak się nakręci, że podczas tego wysiłku jakby nie odczuwa tego, później po fakcie mówi, no co ja zrobiłem, drugi raz może bym tego nie powtórzył, ale to jest coś takiego, co nadaje jakby ten impuls, coś niewiadomego, bo oczywiście nigdy nie wiadomo, co nam się zdarzy podczas takiego wyzwania, ale jeżeli się do tego dobrze przygotujemy, to zawsze, zawsze można to zrealizować. Było to połączenie z jednej strony jakby takiego sprawdzenia się wysiłku fizycznego, jazdy na rowerze, bo to nie jest tak jak na co dzień przejedzie się tam 50 czy 60 kilometrów, a tutaj dziennie musieliśmy przejechać w granicach od 150 do 180 km I to codziennie, bez dnia odpoczynku, przez dokładnie 2 tygodnie. No ale dla mnie, jak dla człowieka wierzącego, była taka dodatkowa inspiracja jeszcze.
Czyli ćwiczenie silnej woli opłaca się, przynosi też wymierne korzyści w biznesie.
Myślę, że tak. To jest właśnie clue tego.